Death Stranding. Gra Hideo Kojimy. Piękna, z dobrą fabułą i przemyślaną rozgrywką. To był jeden z powodów, aby kupić PlayStation. Tylko po to, żeby ta gra wyszła potem na peceta. A potem jeszcze na iOS-a. No i teraz na Xboxa. No nic. No więc P C jest najlepszą platformą. Ale spokojnie, nie mam nic do konsolowców. Sam posiadałem P S cztery, P S trzy, Xboxa trzysta sześćdziesiąt, a nawet P S P. I w tym filmie wypunktuję wam właśnie, dlaczego P C jest najlepszy, a nie PlayStation, Xbox czy Nintendo. Zapraszam. Zacznijmy od tego, że aktualnie większość gier ekskluzywnych wychodzi na komputery. Na przykład takie Days Gone, które na P S cztery było uznawane za klapę i ktoś z Sony pomyślał, ty, a może wrzucimy tę grę na Steama. No i był to, można powiedzieć, dobry krok. A jak już jesteśmy na temacie Days Gone'a, no to ten zjeb, o ten. Pamiętam, jak mówił, że Astrobot jest lepszy od Days Gone'a, bo w Days Gone'ie podobno nie działały cutscenki. Kurwa, no ten człowiek chyba nigdy w tą grę nie grał. Dobra, mniejsza z tym. No więc oprócz Days Gone'a na komputer wyszła też ta gra. I ta gra. No i ta gra. No i też ta gra. No to skoro na peceta wychodzi większość pseudo-ekskluzywów, no to jaki jest sens kupowania konsol w obecnych czasach? Żeby zagrać wcześniej? Wcześniej o ile? O rok? O dwa? O miesiąc? Dla mnie to nie jest żaden problem, żeby sobie poczekać, bo mam wiele innych gier, na przykład Hitmana. Ale nie zapominajcie o tym, że na konsolach nie ma wszystkich gier. Niektóre z różnych powodów są na przykład tylko na peceta. Na przykład Counter-Strike albo remake pierwszego Half-Life'a, czyli Black Mesa. Oczywiście dla niektórych mogą być to gry, które nikogo nie interesują, ale według mnie właśnie Black Mesa lub nawet darmowy Cry of Fear to pozycje, w które każdy powinien zagrać. Dobra, czas na jedną z największych potęg peceta, czyli mody. Każda gra wydana na komputery jest możliwa do zmodowania. Chcieliście zawsze w G T A zostać policjantem? Oto do tego mod L C P D F R do G T A cztery i L S P D F R do G T A pięć. Albo jak z niedawnym Stalkerem. Moderzy robili własne poprawki i bugfixy, podczas gdy na konsolach trzeba czekać na update'y. To właśnie dzięki modom gry, można powiedzieć, że dostają drugie życie. Lub co najmniej to, że grając z modami jest totalnie inne doświadczenie. No chyba że jest się takim rockstarem i usuwasz najlepsze mody, jakie powstały do twojej własnej gry. Przykre. Dobra, a teraz największy ból konsol. trzydzieści lub sześćdziesiąt klatek. I wyłącznie tyle. Bo teraz gry mają dwa tryby. Tryb jakości i wydajności. Zwykle obydwa niczym się nie różnią. No może poza tym, że tryb wydajności jest o wiele płynniejszy i może ktoś powie, że mu tyle F P S wystarcza. To ja wam powiem, Że w multiplayerowych grach rywalizacyjnych każdy F P S się liczy. Załóżmy, że jakaś gra ma crossplay. Crossplay to jest takie coś, że w daną grę można grać na wszystkich platformach w tym samym czasie, na tym samym serwerze. No to gracz pecetowy zwykle będzie miał technologiczną przewagę, bo załóżmy, że jego gra chodzi w stu czterdziestu czterech klatkach, a drugi gracz, który ma PlayStation, ma ich jedynie sześćdziesiąt. Wyższy klatkarz zawsze dodaje przewagi. Oczywiście nie oznacza to, że pecetowiec zawsze będzie wygrywał, ale poniekąd jakąś przewagę ma. Jak ktoś mi nie wierzy, to proszę o obejrzenie tego filmu od Nvidii. Dobra, gadaliśmy już o grach, modach i o F P S-ach, co teraz? A, piractwo. No więc słuchajcie, niedawno zrobiłem film o piractwie i dużo osób się zesrało w komentarzach pod nim. Ojej, jak mi przykro. No sorry, ale zdaje mi się, że na przykład w Deadpoola na P S pięć sobie nie zagracie. No chyba że ogarniecie sobie tą grę za pięćset złotych. Ale to nie jest opłacalne, no chyba że ktoś jest tak jebnięty, że spiracenie gry, która już nikogo nie obchodzi, sprawi, że jest to dla nich to samo, co kradzież Mercedesa A M G z salonu. No po prostu debile. Żeby spiracić grę na konsolę, najpierw trzeba ją przerobić. Ale umówmy się, jest to bardzo ryzykowne, a dodatkowo może poważnie uszkodzić waszą konsolę. Tymczasem na pececie pobieracie uTorrenta, pobieracie torrenta i wsadzacie go na uTorrenta, instalujecie grę, którą pobraliście i proszę bardzo, gotowe, wszystko działa. No w G T A San Andreas na P S pięć też sobie nie zagracie. No chyba że lubicie ten spóźniony żart na pierwszego kwietnia od Rockstara. Ale żeby nie było, że samo piracenie to plus, no to klucze do gier również są tańsze na komputerze. Przykład A. Na koniec cena. P S pięć Pro kosztuje trzy i pół tysiąca złotych. Mój komputer również tyle kosztował. Oczywiście do ceny komputera dochodzi klawiatura, myszka, monitor, słuchawki, głośniki, przejściówka U S B i tak dalej. Ale patrzę na wszystko dość obiektywnie, bo ceną P S pięć może lekko wygrywać z P C-tami. Na przykład Silent Hill dwa chodzi bardzo słabo. Zwykle powinien chodzić w sześćdziesięciu F P S-ach, ale zalicza często spadki do pięćdziesięciu lub czterdziestu ośmiu. A na P C w ustawieniach pomieszanych na ultra z wysokimi, gra chodzi nawet gdzieś w pięćdziesięciu. No właśnie. Ustawienia ratują komputery w tym przypadku, bo na konsolach zwykle wszystko jest wyjebane na ultra, to na P C-cie możecie dos-, dostosować sobie wszystko do swoich preferencji. Co oznacza, że możecie pozmieniać ustawienia, które nic nie zmieniają wizualnie, a wydajność podskoczy o kilka lub nawet kilkadziesiąt klatek. I to jest bardzo duży plus. I to właśnie dlaczego P C jest najlepszy. Jeśli ktoś ma inną opinię, to chętnie posłucham. A ja już dziękuję za uwagę i do widzenia Państwu.